Witam serdecznie na moim kanale i zapraszam dzisiaj Państwa na rozpakowanie alkomatu BACscan F30. Alkomat przyszedł do nas w takim oto kartonowym pudełeczku. Zaglądamy do środka, tekturka, pokrowiec. Dokupiłem sobie jeszcze 10 ustników. No i tutaj mamy sam alkomat elektrochemiczny. Nie wiesz, czy możesz prowadzić, sprawdź to certyfikowanym alkomatem. Oczywiście to jest tylko takie badanie orientacyjne, bo jeśli chcemy mieć pewność, musimy się udać na komisariat policji i zbadać się prawdziwym alkomatem. Wysoka dokładność pomiaru, szybki czas przygotowania do pomiaru, niby 20 sekund. Co my tutaj mamy? Wbudowana pamięć 10 pomiarów, szeroki zakres pomiaru od 0 do 4 promili. Co my tutaj mamy za informacje? Polecany dla firm oraz użytkowników indywidualnych, którzy oczekują dokładnych powtarzalnych. No jeśli, tak jak powiedziałem, jeśli chcemy dokładny wynik, no to musimy się udać na komisariat policji, aby mieć 100% pewność. Wyświetlacz 3-calowy LCD, sensor elektrochemiczny ogniwo, zakres pomiaru, dokładność pomiaru w temperaturze 25, rozdzielczość pomiaru, warunki pracy od 0 do 45, zalecane okresy kalibracji co 12 miesięcy lub 500 pomiarów. Ten alkomat ma się nam samopomnieć o kalibrację. Tutaj mamy dwuletnią darmową kalibrację, zasilanie 2 razy baterie alkaliczne typ AAA, no i wymiary i waga samego alkomatu. Otwieramy pudełeczko, które nam ucieka, zaglądamy do środka i co my tutaj mamy? Instrukcja obsługi. A tutaj mamy co za pismo? Karta gwarancyjna, paragon podbita na 16 sierpnia, certyfikat kalibracji urządzenia i program darmowych kalibracji. Może zobaczmy w skrócie, jak to wygląda. Urządzenie wykorzystywane do celów osobistych, aby skorzystać z programu darmowej kalibracji, należy wysłać urządzenie do serwisu, za dotacją bezpłatna kalibracja.
Aktualny adres serwisu znajduje się na stronie. Do produktu należy dołączyć kartę gwarancyjną. Alkomat powinien być zapakowany w oryginalne opakowanie producenta lub inne zastępcze gwarantujące bezpieczny transport. Serwis nie odpowiada za szkody powstałe podczas transportu wynikające z wadliwego zapakowania. Urządzenie musi być użytkowane zgodnie z instrukcją. Liczba wykonanych pomiarów nie może przekroczyć liczby podanej w instrukcji obsługi, przy której zaleca się ponowną kalibrację. <clears throat> Programem nie są objęte urządzenia, które zostały uszkodzone mechanicznie, zmodyfikowane lub dokonywano w nich przeróbek itd., itd. <clears throat> Urządzenia przesłane bez prawidłowo wypełnionej karty gwarancyjnej oraz kopii dowodu zakupu nie podlegają programowi darmowej kalibracji. Tutaj też mamy listę urządzeń, które obejmuje darmowa kalibracja. Szybki rzut na instrukcję obsługi. To instalacja baterii. I tak, informacja. Przez 20, tak wstępnie, bo pierwsze badanie powinno się wykonać nie wcześniej niż 20 minut po spożyciu alkoholu. Należy też powstrzymać się od palenia tytoniu. Przygotowanie, tutaj pomiar. W celu, aby należy poczekać 30 sekund. No i tutaj mamy wskazania. Info, parametry techniczne. Dobra. Sam alkomat, tak, baterie w zestawie. Ustniki 3 również były w zestawie. Urządzenie jest malutkie. Włożę sobie baterię, włączę urządzenie i zobaczymy, co będzie. Włączymy sobie urządzenie. Pierwszy pomiar. Alkomat odlicza i możemy dmuchać.
0,0. No więc tak, minęło 30 minut, 500 ml, 5 koni, pół godziny po kolacji. Sprawdzamy. Odliczanie. Nie widać, kurde, ciemno się zrobiło, nie widać. I gotowe. 30 minut minęło, 0,14 promila. A więc następne badanie zrobimy za kolejne 30. No dobra, za 15 minut. Minęło 15 minut, a więc 45 minut od spożycia. Dodam tylko, że napój poszedł na strzała, po prostu pstryk i do dna. Czekamy chwilkę i mierzymy. 0,1 promila. To co? Następny pomiar za 30 minut, czyli godzina 15 od spożycia. No i myślę, że to już będzie ostatni pomiar, godzina 15. Czekam, aż się alkomat włączy i dmuchamy.
3 zera. W teorii po godzinie 15. 3 zera można jechać. Niby można. Nie do końca w to wierzę. Może go kiedyś sprawdzę i zrobię taki sam test. Gdzieś tam przy posterunku policji. Znajdę sobie kierowcę, walnę złociste na strzała i pójdę się zbadać za pół godziny. Ale ten wezmę ze sobą, no bo różne dni, różne posiłki i tak dalej. Także to urządzenie ma nam tylko coś zasugerować. Nie możemy się na nim czysto opierać. Już powiedziałem kilkakrotnie, jedynie badanie alkomatem na komisariacie da nam pewny 100% wynik. Jak oceniacie jego pracę? Możecie to napisać w komentarzu. A ja się dzisiaj z Państwem żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie.